Cześć! Wczoraj przyglądaliśmy się osobie, która jest uwięziona w klatce własnych pojęć, rozwiązań pewnej sytuacji, która powoduje, że właściwie ta osoba jest strasznie silnie zniewolona. I zastanawialiśmy się, w jaki sposób dokonuje się to szukanie tego rozwiązania, że się nie dopuszcza tej pierwszej odpowiedzi, szuka się tych innych w nas ukrytych. I dzisiejszy tekst daje nam odpowiedź, jak do tego dojść. Dzisiejszy tekst mówi nam po pierwsze o Jezusie, który mówi, że nie szuka jakby swojej woli, ale szuka woli Ojca. I podobnie radzi nam, żebyśmy się nie skupiali tylko po prostu na sobie, na tym naszym procesie takim default, ustawienia programowe, które krążą wokół nas, krążą, krążą, krążą i wówczas zostajemy w tej klatce i chodzimy w tej nazad i nie potrafimy wyjść, tylko zejście głębiej. Ale jak jest możliwe to zejście głębiej, głębiej w sensie do tej prawdziwej naszej natury, natury Chrystusowej, czyli słuchanie Jego. Słuchanie Jego, wydaje mi się, że jedną z takich najprostszych dróg, najprostszych, najbardziej, no, to jest właśnie czytanie Pisma Świętego, Ewangelii, ale no także innych ksiąg, no to oczywiście. I wówczas, kiedy ruszamy na tą przygodę z tym tekstem i staramy się go interpretować, otwierać się na niego, to jest takie zapuszczenie się w coś kompletnie nowego, innego. Czasem wydaje nam się, to nie z tej bajki, przecież to mnie nie dotyczy, przecież tu problem mój, a ten tekst o czymś innym. Ale właśnie takie pójście w taką podróż po jakiejś zupełnie innej sytuacji, zupełnie innym pejzażu, zmienia coś w nas w środku i pozwala nam znaleźć może rozwiązanie na to, z czym się właśnie borykamy. I jakby przebija przez takie trwałe struktury naszego myślenia, które żeśmy sobie stworzyli i jakby wyborowuje wyjście właśnie z tej klatki. I tak to sobie widzę, a ty się podziel ze mną, co ty na ten temat <laughs> myślisz, jeżeli oczywiście chcesz. Cześć.